Mamy radosną uroczystość przyjęcia dwóch chłopców do wspólnoty Kościoła, a tematy w liturgii Słowa trochę pogrzebowe. Temat śmierci, temat zmartwychwstania, ale są te rzeczywistości połączone, bo każdy z nas zaczął tak jak oni, od tego prostego momentu, którego nie pamiętamy. Chyba że ktoś miał taką sytuację, że przed Komunią Świętą miał sakrament chrztu albo w takim po prostu wieku, w którym wszystko pamięta. Że, jak, że to nie jest jak po, po jakiejś imprezie, nie? Że nic się nie pamięta, tylko był taki moment, że ktoś mógł tak sakrament chrztu przyjąć w nieco starszym wieku niż ci dwaj nasi najmłodsi, jeszcze nie członkowie Kościoła, ale za chwilę jednym prostym gestem i pięknymi słowami będą włączeni w to wszystko, o czym mówimy. A my już ileś lat, każdy w innym wieku, w innym czasie postępuje, mam nadzieję, do przodu, że robimy kroki tylko i wyłącznie do przodu. I wraz z tymi rekolekcjami zapraszam Was, żebyśmy do środy włącznie robili kroki naprzód. Żeby rekolekcje były momentem mojego i Twojego wzrostu. I stąd na, na dzień dobry prośba. Z jednej strony o modlitwę, bo o to warto zawsze prosić, żeby i to miejsce, i wasze serca, i wasza parafia była rzeczywistością omodloną. Ale druga moja prośba będzie może odrobinę nietuzinkowa, bo przez ten czas od dzisiaj do środy włącznie może być tak, że do tej pory nie było problemu ze wstawaniem rano, ale po, pojawi się jakiś kłopot. Żeby na przykład na siódmą trzydzieści dotrzeć, masz możliwość, ale będzie ciężko wstać. Albo będziesz jechać gdzieś w Gdyni, czy w ogóle w Trójmieście i trafisz na korki, moment wyraźnie denerwujący, wytrącający z równowagi. Nie planowaliście, żeby stać w korkach. To wykorzystajcie każdy z tych momentów, który losowo się pojawi, czy po prostu nie będzie to wasz wybór, żeby ofiarować ten moment w intencji rekolekcji. Bo są takie rzeczywistości, które my możemy oddać, nad którymi my panujemy. Swój czas, możliwości, przykładowo wybrać się na Eucharystię o dziesiątej, ale będą, będzie szereg takich sytuacji, które od was i ode mnie nie zależą. I one może, mogą być przeżyte na dwa sposoby. Albo się zdenerwuję i jeszcze będę psioczył, psioczyła, że taka sytuacja się taka sytuacja miała miejsce, że się wydarzyła, a przekieruj to w dobrą stronę. Przyjmij to doświadczenie, ten trud, mały czy większy, w intencji tego czasu rekolekcji. Jest delikatna różnica, bo tu chodzi o to, żeby przyjąć coś, co od ciebie nie zależy i przekierować w dobrą stronę, ale także wykorzystaj swój czas, możliwości na to, co dobre, czyli też modlitwę, żeby ofiarować w intencji rekolekcji. To jest moja prośba. Po prośbie w tej kwestii pragnę rozpocząć czas rekolekcji. A skoro tematy już zarysowane w czytaniach dotyczą tematu śmierci, zmartwychwstania, To jeszcze zanim do nich przejdziemy, to chciałbym, żebyście mieli w sercu jedno zdanie z pierwszego czytania, które chcę, żeby brzmiało jak tytuł rekolekcji, czy jak motto, które nas przeprowadzi. Jedno proste zdanie. Udzielę wam mego ducha, byście ożyli. Chciałbym w tym kluczu przejść razem z wami czas rekolekcji, sięgając każdego dnia do czytań, które w całym Kościele się czyta. Nie będziemy wybierać sobie innych tematów, bo byśmy pewnie wybrali te najwygodniejsze i mogło nie, bo mogłoby nie być wzrostu. A jak pójdziemy czytaniami, które cały Kościół w tym czasie rozważa, medytuje, przyjmuje jako swoje, to przyjmiemy Boże rozwiązania na nasze życie. Jednym z nich jest zastanowienie się nad tematem śmierci, przemijania i zmartwychwstania. Udzielę wam, to znaczy Pan Bóg daje obietnicę naszej wspólnocie, że będzie nam błogosławił, udzielał łask, na ile otwartości będzie z naszej strony. Jego inicjatywa jest taka, żeby nas obdarować. Czym obdarować, to jest to druga część tego zdania. Udzielę wam mego ducha, czyli siebie samego. Pan Bóg obiecuje udzielić nam darów przede wszystkim swojej obecności, żeby pewne rzeczy w nas zmienić. Co zmienić? Żebyśmy ożyli. Bo zaraz się dowiemy z pomocą pierwszego czytania, że mogą być w nas takie przestrzenie, takie sfery w życiu, które leżą odłogiem, które, w których można powiedzieć, że coś umarło. Ale po kolei. Niech to zdanie się rozgości. Udzielę wam mego ducha, byście ożyli. W tym kluczu poruszamy się w rekolekcjach. I pierwsze czytanie podpowiada nam dzisiaj fragment z Księgi Ezechiela o tym, że Pan Bóg wyprowadza z grobów po to, żeby go poznać i żeby jego lud żył. To jest zapowiedź zmartwychwstania. Bo to, co dzisiaj się dzieje z Łazarzem w Ewangelii, w tym naprawdę krótkim fragmencie, bo mógłbym dzisiaj przeczytać dłuższą wersję Ewangelii. Jeszcze raz tyle. Bo te tygodnie teraz Wielkiego Postu w roku A, w roku, w którym cykl czytań Ewangelii jest trzyletni, otrzymujemy takie no dosyć spore fragmenty. Jeżeli byliście tydzień temu i dwa tygodnie temu, to wiecie, że te Ewangelie sporo zajmują miejsca, bo jest tam mnóstwo tematów, którymi godzinami można zająć swój czas. Ale my skupimy się na tym temacie zmartwychwstania i śmierci. Wydobywanie z grobów, zapowiedź tego, co wydarzy się z nami w tajemnicy zmartwychwstania ciał, w tajemnicy, którą wyznajemy w każdej mszy świętej niedzielnej, kiedy jest wyznanie wiary. Tam przynajmniej dwa razy temat zmartwychwstania się pojawia. Samego Pana Jezusa i wreszcie to, że my wierzymy w zmartwychwstanie ciała. Ale czy tylko chodzi o to, żeby zapowiedzieć coś, co będzie przed nami, co jeszcze udziałem nikogo z nas nie jest? Bo są tu ludzie żyjący. Bije wam serce, macie możliwość oddychania, jeszcze mnie słyszycie, więc podejrzewam, że żyjecie.
Więc czy tylko chodzi o to, żeby przygotować się na wyjście z takiego grobu, kiedy rzeczywiście staniemy się częścią tego świata jeszcze bardziej przez to, że złożą nas do ziemi? Jest jeszcze drugi aspekt. Właśnie tego, że w coś w nas może być takiego, co już umarło. Zaczynając od takiego najbardziej trudnego położenia, to brak stanu łaski uświęcającej, czyli tego wyposażenia Twojego i mojego wnętrza, który pozwala na karmienie się Komunią Świętą, pozwala na właściwe przyjmowanie sakramentów. Może to umarło. Może ktoś z nas siedzi teraz i słucha słowa i słyszy właśnie o sobie, że ten stan łaski z takich czy innych względów nie jest moim udziałem. To jest jakaś śmierć duchowa. Mniej poważne może być to, że przez różne doświadczenia umarło w tobie pragnienie świętości. To znaczy, że cieszymy się bardziej takim przeciętnym życiem, albo nawet może ktoś praktykuje wiarę ze strachu przed tym, co nieznane, że Pan Bóg ukarze. I brakuje ci pragnienia świętości, czyli takiego pragnienia, by stać się człowiekiem w jak najlepszym wydaniu jest to możliwe z pomocą łaski Bożej. Może to umarło. Albo może coś innego umarło. Jest już końcówka marca, zaraz też skończy się okres Wielkiego Postu. Takie początki różnych okresów, czyli początek roku, początek okresu Wielkiego Postu, to okazja do postanowień. Może udało nam się postanowić, ale jest teraz taki moment, w którym o tym mówimy i nie udało się wypełnić. Może to umarło i widzisz, że już nie da rady do tego wrócić, nie da rady jeszcze raz stanąć w styczniu, lutym, początku marca i myślisz, że już nie ma co do tego wracać. Może to umarło. Żyło na początku, bo było pięknym pragnieniem, a teraz gdzieś się rozpłynęło. A może jest jakiś inny temat, którego nie idzie teraz poruszyć. Dlatego zastanówmy się najpierw i też zapraszam Was do przedłużenia tego zastanowienia, czy zostając króciutko po mszy świętej, czy w swojej osobistej modlitwie, zastanowić się nad takim pytaniem, czy jest we mnie coś, co nazwałbym, że jest pewnym grobem, czyli miejscem, sytuacją, że coś umarło. Było tam życie, dobrze się to rozwijało, a teraz nie ma tego. I zadaj sobie też pytanie, czy wierzysz w to, że Pan Bóg może z tego miejsca, z tej sytuacji sprawić, że tam będzie znowu życie. Że znowu zapragniesz świętości, że znowu wrócisz do stanu łaski, że znowu jakaś sytuacja się rozwiąże. To jest pierwsza myśl, która z tego pierwszego czytania, bardzo krótkiego, ale widzicie, można z niego wyciągnąć pewną myśl dla siebie mamy. To jest pierwsza rzecz. Drugie czytanie zaczęło się tak, no, z wysokiego C, kiedy było powiedziane, że ci, którzy żyją według ciała, Bogu podobać się nie mogą. Bardzo proste zdanie, które pokazuje, że jeżeli nie ma w nas takiego życia Bożego, To jest pewien nieporządek. Że Panu Bogu się możemy nie podobać. Jak my możemy Jego stworzenie, które kocha, może się Panu Bogu nie podobać? Właśnie przez to, że ten czas naszego życia pomiędzy narodzinami chrztem a śmiercią i osiągnięciem życia wiecznego byłby w jakiś sposób czasem straconym. Kiedy będzie czasem straconym? Kiedy nie będzie tego życia Bożego w nas. I jak mówi dzisiaj drugie czytanie, święty Paweł, a jeszcze lepiej mówiąc, Pan Bóg przez świętego Pawła mówi nam o tym, że chce przeprowadzić z nami jedną prostą historię. Jest zapowiedź tej rzeczy, która ma być przeprowadzona z każdym człowiekiem i Pan Bóg chce ją zrobić. O czym myślę? Chce przywrócić do życia nasze śmiertelne ciała mocą mieszkającego w nas swego ducha. On zaczął mieszkać w sakramencie Chrztu Świętego. Więc tym bardziej dzisiaj razem z rodzicami chrzestnymi przeżyjmy ten moment naszego początku, takiego samego jak oni. Że zamieszkał w nas Duch Boży, dał trochę spokoju naszym sercom i teraz chce się rozwijać przez nasze życie. I to już jest po naszej stronie, żebyśmy żyjąc według ducha, to znaczy przede wszystkim nie chcieli tego wszystkiego oprzeć o własne siły. Własne pomysły, rozwiązania się pojawią jak najbardziej. Tylko ile razy już przeżywaliście coś takiego, że zawzięliście się, chcieliście poprawy, mówiliście sobie po spowiedzi, dam radę, skoro w jakiś sposób Pana Boga złapaliśmy za nogi. I po paru dniach, tygodniach przekonaliśmy się, że w nas jest bardzo mało potem motywacji. Początek był dobry, nawet piękny, ale przyszły momenty zniechęcenia. Druga sprawa jest taka, żeby nie opierając tego wszystkiego na swoich siłach, zwrócić się do kogoś potężniejszego od nas. Mam na myśli samego Pana Boga. Żeby to był moment modlitwy, moment zawierzenia Jemu. Tak jak śpiewaliśmy dzisiaj w refrenie, jeżeli ktoś pamięta. Bóg Zbawicielem pełnym miłosierdzia. Przyjść do Niego dlatego, że On taki jest, a nie dlatego, że popularnie mówimy, że jak trwoga, to do Boga. Jak coś nie idzie, to dopiero przypominamy sobie o Bożej obecności. Chodzi o to, żeby ta niemoc, którą masz w rozwoju swojej wiary, w tym, że za bardzo składamy często siły na sobie, żeby wzmocnić obecnością Pana Boga, żeby poprosić Go o konkretne łaski. I życie według ducha jeszcze może polegać na tym, że zaprosimy do tego naszego wzrostu drugiego człowieka. W jaki sposób? Kiedy ostatnio kogoś prosiliście o modlitwę w swoich intencjach? Albo czy w ogóle kiedykolwiek zdarzyło się wam poprosić kogoś, żeby pościł w waszych intencjach? Albo czy wy na przykład zaoferowaliście taki sposób wsparcia modlitewnego, że przez jeden dzień na przykład poszczę, niekoniecznie w piątek, żeby wzmocnić twoją modlitwę, żeby wzmocnić twoje siły duchowe? Pan Jezus w innym miejscu Ewangelii mówi, że są takie duchy, które można wypędzić tylko modlitwą i postem, czyli tymi dwoma elementami.
Albo kogoś, kiedy prosiliśmy o radę. Może być tak, że ktoś obok ciebie, w twojej rodzinie, twój przyjaciel przeżywa jakąś sytuację, którą ty akurat przeżywasz i on ją przeżył dlatego, żeby ci pomóc, zrozumieć pewne sytuacje. On jest już krok dalej niż te miejsce, w którym ty jesteś. Zobaczcie, że to otwiera też nie tylko na Pana Boga, tylko na wspólnotę Kościoła. Że my jesteśmy tu razem. Jest taka potencjalność, że obok ciebie, za tobą, przed tobą, w twojej rodzinie siedzi ktoś, kto może ci pomóc w wsparciu modlitewnym, że nie idziesz w tej drodze sam. To cenne, bo to wszystko składa się na nasze życie według ducha. Nie o własnych siłach, zwrot do Pana Boga i świadomość tego, że jestem w Kościele, we wspólnocie, która się modli i chce mnie wspierać. Bo te dzieci będą włączone do Kościoła i w przygotowaniu do chrztu można mówić o tym, że oni będą naszymi braćmi. A my jesteśmy ich braćmi i siostrami. Rodzina, która się ciągle powiększa. I rodzina, która niestety ma ten aspekt, że nas jest tak dużo, że często się nie znamy. Ale to, co nas łączy, to, co jest wspólne, to, co jest mocą, to jest to, że możemy się modlić za siebie nawzajem i te duchowe dary sobie przekazywać. To jest życie według ducha. A życie według ciała to jest wszystko, co jest przeciwne. Niezaufanie przykazaniom, swoje pomysły. To jest życie według ciała, a mamy żyć według ducha. Do tego zaprasza nas Pan Bóg z pomocą drugiego czytania. I na koniec wątek dotyczący Ewangelii. Najważniejszy jej moment to wcale nie jest to, że został wskrzeszony Łazarz. Bo Łazarz wtedy wskrzeszony nie żyje do dzisiaj między nami. Umarł śmiercią naturalną potem. Ale to wskrzeszenie zapowiadało to, co się będzie działo z samym Jezusem. A najważniejszy moment tej Ewangelii to było, to było w rozmowie z Martą jej wyznanie wiary. To pytanie, które Jezus zadał. Przypomnę je. Na początku zwrócił się do Marty, mówiąc: ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Kto wierzy we mnie, choćby i umarł, żyć będzie. Każdy, kto żyje i wierzy we mnie, nie umrze na wieki. I ten moment. Wierzysz w to? To był bardzo ważny moment tej Ewangelii. I otrzymaliśmy piękną odpowiedź Marty. Zanim do tej odpowiedzi, to zobaczcie dwa momenty w tej Ewangelii, kiedy są pokazane ludzkie pomysły względem tego, jak Pan Bóg powinien działać. I jeden jest z ust Marty. Bo Jezus przychodzi, słyszał, że Łazarz umarł i Marta na powitanie, na dzień dobry mówi do niego: Panie, gdybyś tu był, mój brat by nie umarł. Gdybyś był wcześniej, gdybyś był przy nas, mój brat by nie umarł. To jest ludzkie myślenie, że gdyby Pan Bóg zainterweniował, to nie byłoby pogrzebu kogoś bliskiego z twojej rodziny, to by nie było choroby i tak dalej. I jeszcze inny moment ludzkiego patrzenia na działanie Pana Boga, to jest to, co mówią Żydzi. Widzą, że Jezus wzruszył się nad Łazarzem i stawiają takie pytanie, czy ten, który otworzył oczy niewidomemu, czego byli świadkami wcześniej, nie mógł sprawić, by on nie umarł?
Pod krzyżem też będą krzyczeć: zejdź z krzyża, skoro jesteś wszechmogący. Daj nam znak. I rozumiecie, że to jest ludzkie myślenie, że to Pana Boga dostrajamy do swojego pomysłu. Ile razy było tak, żebyście chcieli zobaczyć, jak, jak Pan Bóg wygląda naprawdę, a nie tylko zobaczyć Go w znaku Eucharystii, w obecności eucharystycznej. Ile razy było tak, że chcieliście usłyszeć Jego głos, Jego barwę, żeby się do ciebie zwrócił, żeby stanął przed tobą. To jest ludzki pomysł, że my byśmy tak chcieli. A Pan Bóg przychodzi w ciszy konfesjonału, z pomocą kapłana, w darze Eucharystii. Być może przychodzi też akurat do ciebie w darze tego słowa. Nasze pomysły na działanie Pana Boga. Nasze pomysły na to, jak wygląda wieczność. Nasze pomysły, nasze zbudowanie tego, w jaki sposób się do Pana Boga idzie. Ale nawet Marta, mimo że ten pierwszy moment rozmowy ma taki, że mówi, że gdybyś tu był, to mój brat by nie umarł. Kolejne zdanie mówi, że ma niezwykłe zaufanie do Pana Boga w tym momencie. Lecz i teraz wiem, że Bóg da ci wszystko, o cokolwiek byś prosił Boga. To jest niezwykły moment zaufania. A wtedy, kiedy Marta odpowiada na pytanie Jezusa, to przypomnę, ta odpowiedź brzmi, kiedy pytają, czy wierzysz w to, ona mówi, ja mocno wierzę, że Ty jesteś Mesjasz, Syn Boży, który miał przyjść na świat. I co ciekawe, Marta wyznaje wiarę przed wskrzeszeniem swojego brata. Czyli to nie jest tak, że widzi swojego brata wychodzącego z grobu i wtedy wierzy. Jak Maryja otrzymuje od Archanioła Gabriela wezwanie i w tej rozmowie wychodzi, że Pan Bóg zaprasza ją, żeby stać się matką Syna Bożego, i Archanioł Gabriel opowiada o tym, że u jej krewnej Elżbiety wydarzył się cud, że mimo starszego wieku stała się matką, to Maria nie ma szans sprawdzić, wysłać es em es a Elżbieta, czy to prawda, tylko wierzy na słowo Archanioła i dopiero potem się przekonuje. Ona mówi, że jest służebnicą pańską i dopiero potem przekonuje się o prawdziwości tych słów. I kiedy dzisiaj mówimy sobie o Twojej śmierci, Twoim zmartwychwstaniu, to zobaczcie, robimy to w tym samym momencie jak Marta i Maryja. Przed tym wydarzeniem, żeby teraz uwierzyć, że tak będzie. I czy wierzysz w to, że zmartwychwstanie ciała jest Twoją przyszłością i moją? Dlatego te rekolekcje między innymi pomogą nam odpowiedzieć przynajmniej dzisiaj na to pytanie. Pan Bóg chce nam udzielać siebie po to, żebyśmy ożyli w tym, co jest w nas umarłe, czyli w tych rzeczywistościach życia, które wy ocenicie, wy sprawdzicie sami, że było tam życie, a teraz go nie ma. Ale przede wszystkim Pan Bóg chce nas przeprowadzić w stronę, żebyśmy byli przygotowani na zmartwychwstanie. I dlatego na koniec już zupełny, lądując, Chciałbym wam zadać trzy pytania, trochę na wzór pytań, które będą najpierw skierowane w obrzędzie chrztu do rodziców i chrzestnych, ale nie oczekuję waszej odpowiedzi na głos. Wy jak usłyszycie różne pytania, odpowiadacie na głos, że czegoś się wyrzekacie i w coś wierzycie, ale te pytania, które chcę wam zadać, to są pytania o wiarę, nie oczekuję odpowiedzi na głos, nawet kiwania głową, tylko zmierzcie się z tym w sercu. Takie podsumowanie słowa, które właśnie usłyszeliście. Pierwsze z pytań o wiarę. Czy wierzysz w to, że Pan Bóg może z twoich grobów, które rozpoznasz, wyprowadzić życie, by to, co w tobie umarło, mogło zmartwychwstać, czyli zmienić się? To jest pierwsze pytanie w związku z tym słowem. Czy w to wierzysz? Drugie pytanie. Czy wierzysz w to, że ty możesz zmartwychwstać po swojej śmierci mocą Ducha Świętego, którego w sobie masz i będziesz pielęgnował Jego obecność przez życie według Ducha? Czy wierzysz w takie rozwiązanie? I ostatnie pytanie. Czy wierzysz mimo osobistych doświadczeń i przemyśleń, że Jezus Chrystus jest zmartwychwstaniem i życiem i wierząc w Niego możesz żyć na wieki? To są trzy pytania, z którymi chcę was zostawić. I jeżeli na każde z nich odpowiedziałeś w sercu tak, odpowiedziałaś wierzę, to rekolekcje są momentem umocnienia tego, co się dokonało w twoim sercu. Jeśli jest jakaś wątpliwość na jakiekolwiek z tych pytań, daj sobie czas. Skorzystaj z rekolekcji, spróbuj ten moment przeżyć jak najlepiej, aby umocnić swoją wiarę, odnaleźć ją na nowo i być człowiekiem żyjącym, bo Pan Bóg chce nam udzielić samego siebie, byśmy ożyli. Zapraszam was, abyście przez ten czas wzrastali. Polecam się modlitwie i niech Pan Bóg udzieli nam obfitości swoich łask. Amen.